Uwaga! Film może zawierać parę scen, gdzie próbowałem być śmieszny. Jeśli jakimś cudem tutaj trafiłeś, zalecana jest ostrożność. Miłego oglądania.
Witam, z tej strony Gimbus 360, a to jest kolejny odcinek z serii Persona 3 Portable. Poprzednim razem walczyliśmy z bossem, takim pierwszym prawdziwym bossem, który nie był tak trudny jak ta trójka, jeśli wiecie, o kogo mi chodzi. No także ten. Mam w planach iść teraz... O, dzień jest? A, no tak. Tak, miałem w planach pójść tutaj, tak, żeby zobaczyć, co mogę sobie stworzyć i czy coś dodadzą. Witaj w aksamitnym pokoju. Mam ci coś ważnego do przekazania. Poproszono mnie, aby poinformować cię o kompendium person. Możesz zarejestrować jakąkolwiek personę w tej książce i za pewną opłatą możesz je przywołać. Proszę, porozmawiaj ze mną, jeśli zechcesz zajrzeć w kompendium. Tak. Tak, można teraz przywołać personę. Na razie zobaczmy, co mogę sobie przywołać. O Jezus Maria, te ceny są nienormalne. No dobra, właśnie. Zobaczmy, czy jakiegoś questa możemy. Okej. Handhelda chcę i to 14, czyli za 4 dni chcę. Dobra, spoko. Tutaj też coś innego, też 26. Okej. Muszę pamiętać, że coś 14 się stanie. Dobra, wezmę sobie jeszcze w takim razie to. A, już nie mogę, tak? To zobaczmy, co mogę sobie stworzyć. Mogę Pyrojacka, to sobie zapamiętam, dobra. Ale najwidoczniej nie mogę nic teraz zrobić. No to wyjdę. I cóż, idę się rozejrzeć za czymś, nie? Spróbuję może tego ramena trochę zjeść.
O! Riz mi wzrósł! Dobra, mogę iść na laski, dobra. Chociaż... Jakoś tak mi się nie wydaje, jakbym jeszcze miał być jakiś taki świetny ten Riz. No cóż. Będę musiał dalej wbijać, nie?
Welcome back.
Tak, witaj. Właśnie, jestem ciekawy. Zapiszmy sobie. Oczywiście tu jest save zapasowy, teraz tutaj zapiszę. Czy jak pójdę na kawę i czy potem pójdę spać, to czy się zregeneruję? Bo jakby nie patrzeć, nauka jest wymagająca, ale picie kawy nie jest, nie? Tutaj jest, tak, dobra. Nie, niestety musiałem iść do łóżka. No dobra, to następnym razem. Dzisiaj zwykły dzień. Szalenie. Nie mieć takiej przejażdżki w całym swoim życiu. Coraz bardziej ekscytująco się dzieje ostatnio. Takie tam. Nic się nie dzieje ekscytującego. Stary, powaliło cię. Mamy przecież moce person. W dodatku wygraliśmy walkę i uratowaliśmy miasto. Co w tym nie ma ekscytującego? Okej, następny poniedziałku zaczynają się egzaminy. Tak, to nie jest nic ważnego. <laughs> Oczywiście najlepszym sposobem przygotować się na egzaminy to zasypiać na lekcjach, tak jak robi to Junpei. <laughs> Tak, takie tam gadki jakieś, że trzeba się uczyć i tak dalej, bla, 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 takie bla, bla, bla. Pozostańmy, nie? Tam pewnie dalej nic ciekawego nie powie. Po swojej lewicy mam kawę. Dobra. Pójdźmy dzisiaj może na...
Do tej dziewczynki. W co chcesz zagrać? Zdecydowałeś się pobawić z Majko. Co chcesz teraz robić? Wszystko zależy od ciebie, więc wybieraj. Sisal może? Huśtawka? A, <laughs> huśtawka sprawia, że mnie boli tyłek. No nic. Nie chcę iść do domu, ale nie chcę też tu być. Dobra. Zaraz wracam, poprawię se to. Dobra, wróciłem. Więc może... Karuzela? A. No dobra, chyba wszystko nie będzie pasować, zresztą. Nie wiem. Majko wydaje się być smutna. Czy możemy zostać jeszcze tutaj trochę dłużej? Majko najwidoczniej lubi spędzać z sobą czas. Dowiedziałem się, że Majko jest w podstawówce. Dobra, Boże. Nie ma znaczenia, co ja wybiorę, bo to i tak nie podwyższy poziom przyjaźni, ponieważ dopiero zaczynamy tę przyjaźń. Ech, niepotrzebnie resetowałem grę, ale już pal licho. Wisielec, tak? Więc moja mama i tata walczą dużo, kłócą się. Zamierzają się rozwieść, wiesz? Mówiłam im, że chcę, żeby wszyscy byli szczęśliwi, ale nie słuchają mnie. Prawdopodobnie mnie też nienawidzą. Hej, czy możemy pobawić się kiedyś później? Myślę, że jesteśmy przyjaciółmi. Jestem tu w poniedziałki, środy i w soboty. Będę czekać na ciebie. Taki trochę smutny, nie?
Welcome back.
Okej. Coś tam się psuje. Okej, coś tam w pokoju jakimś pokoju zarządzania. Coś jest nie tak, ale to nie jest nic poważnego. Pytanie, czy mogę w obecnym stanie to robić?
Okej. Pokaż mi nagrania. Okej. 5 października 2009. Albo 10 maj. Nie wiem. Obstawiam, że 10 maj, bo w sumie października nie było jeszcze chyba w tym, nie? Okej. Kutsuki tutaj coś tam pisze.
A shadow in the middle of town. It managed to take over public transportation.
Cień w środku miasta, w centrum miasta. Zdołało przejąć kontrolę nad środkiem transportu.
I should investigate whether this means it's finally begun.
Powinienem zaobserwować, czy to oznacza, że w końcu się to zaczęło.
Monorail.
Tramwaj czy coś w tym stylu chyba.
Listen to the monorail in monaural.
Chwila. Słuchaj kolei szynowych w trybie mono.
<laughs> Ooh, <laughs> I must make a note of that one.
Muszę sobie to zapisać na później.
Luck played an uncomfortably large part in the victory.
Szczęście miało wielki udział w tym niekomfortowym zdarzeniu.
Especially towards the end. If he hadn't guessed at the right controls, things could have been very bad.
Zwłaszcza pod koniec. Gdyby nie zgadł odpowiednich kontrolek, rzeczy mogłyby się bardzo nieciekawie skończyć.
For shadows to work in a group to overrun large machines is unprecedented.
Ale żeby cienie pracowały w grupie, żeby móc przejąć kontrolę nad takimi maszynami, było nie do przewidzenia.
The engine.
Silnik.
That was an ingenious move.
To był... No, kolejny suchar, którego nie chce mi się wymyślać, jak to przetłumaczyć.
<laughs> What's with me today? I'm on a roll.
Co jest ze mną nie tak? Płonę!
Oh, yeah. Better write that one down, too.
Tak, tylko ten też muszę zapisać.
One should always wear bright clothing at night.
Niektórzy powinni zawsze ubierać się jasno podczas nocy.
Otherwise, the shadows could make it dangerous to walk near traffic.
W przeciwnym wypadku cienie mogłyby stworzyć niebezpieczeństwo do chodzenia blisko ruchu drogowego.
<laughs> Whoa, I'm getting a little off subject, but who cares?
Dobra.
Chyba skupiam się na czymś innym, ale kogo to obchodzi?
Hey, I should write all these down and show them off the next time everyone gets together.
Hej, powinienem zapisać je wszystkie i potem pokazać wszystkim następnym razem, kiedy ich spotkam.
Don't care for seafood? They also serve ground beef.
Boże, nie, dobra, to są suchary, których nie chcę się tłumaczyć.
<laughs> This has nothing to do with the status report anymore, but I'm having a blast. Let's see, what else?
Ta. Okropne suchary, niepotrzebnie to odtwarzałem. Może tu coś... Nie wiem, coś tutaj się działo. Boże, nie tu. Co ty dokładnie miałeś na myśli? A, nie wiem. Dobra, ja wracam na razie do pokoju. Boże! Ta. Cześć, słyszałeś wiadomości? Zanotowano mniej przypadków syndromu apatii przez ostatnie dni. Sendai powiedział, że to prawdopodobnie dlatego, że pokonaliśmy te cienie. Nie zgodzisz się, że to jest dobra wiadomość? To tylko przypadek. Tak, zastanawiałem się nad tym, ale mam nadzieję, że nie. Nie powinniśmy się jednak napawać tym zwycięstwem, ponieważ mamy egzamin w następnym tygodniu. Mam nadzieję, że nic takiego się nie wydarzy podobnego się nie wydarzy podczas egzaminów. Och, to mi przypomina. Junpei powiedział mi coś. Mitsuru podobno ma coś nam dać fajnego, kiedy dobrze nam pójdzie podczas testów. Założę się, że standardy Mitsuru są tak wysokie, że nie da nam nic, no chyba że będziemy w top 10 w całej klasie. Dobra. Niech będzie, z Kenji pójdziemy. Dobra, jakaś kolejna rada, która nie jest jakoś ważna, mega chyba. Nie chce mi się tego tłumaczyć. Kenji chce z sobą pogadać, dzięki dziadkowi możemy się zbliżyć bardziej. Tak, oczywiście.
Tak, jakieś tam opisy jedzenia. Hej, Emiri jest, znaczy się pani, pierwsze imię pani Kano to Emiri, tak poza tym. Emiri jest bardzo popularna pośród ludzi, kolesi, ale jakby tak wziąłem ją z dala od nich, co nie, stary? Jakby zrobiłem z nią moją dziewczynę, zanim oni mieli nawet szansę. Emily jest bardzo surową nauczycielką, ale w domu jest taką naprawdę potulną. Ona jest zawsze... Nie przestaję o niej gadać. Ludzie, którzy dobrze wyglądają, po prostu są... przyciągają się nawzajem. Tak jakby byli sobie wzajemnie przeznaczeni. Zgadzam się. Wiem, co nie? Tak jak w tych serialach telewizyjnych, stary. Zachowujesz się jak dziecko, tak. A ty co, Mitsuki? Jak ty i Yukari se rodzicie? Życzę wam szczęścia w tym świecie, stary. Hej. Nie mów nikomu. Co? Dobra. Hej, nie mów nikomu o mnie i o Emilii, nie? Dobra, nauczyciele nie mogą się umawiać z uczniami. Ufam ci, stary. No widocznie Kenji ci ufa. Ej. Oni się naprawdę umówili? Ja myślałem, że ona na korki go zapytała, a nie na randkę. Stary, ucz mnie Rizu. Czy możesz mi czar podbudować? Dobra. Ech, spójrz na ten czas. Nie widziałem mojego ulubionego serialu przez ostatnie tygodnie. Cóż, myślę, że dlatego, że mam teraz lepsze rzeczy do roboty w prawdziwym życiu. Dobra, nadal truję wszystkich, że się umawia. Znaczy mnie truje.
Oh, hey!
Okej, dzisiaj Yukari nie będzie. Tak? Super. Cóż, myślę, że ja też się pouczę dzisiaj. Nie wiem, czy uda mi się jeszcze inteligencję na wyższym poziomie zrobić przed egzaminami, ale zobaczymy. Kolejna konwersacja. To się znaczy, no, okej.
Okej, o jakimś pielęgniarzu mówią chyba. Czas na lunch. O, Mitsuki-kun, co za zbieg okoliczności. Wiesz, czasami nudzę się tak po szkole, więc... A ty? Cały czas. Daj mi znać, kiedy chcesz się tam po szkole coś tam porobić. Możemy się gdzieś zatrzymać po drodze. Dobra, muszę iść, ponieważ klasy się zaraz zaczną. Nawet jeśli i tak pewnie zasnę. Okej. O nie, dobra, już widzę, że będę pytany zaraz. Okej, ziemia się kręci, no dobra, dobra. Zaraz, zaraz wracam, dobra. Podobno jakieś 1600. Nie ma 1600, więc wybieram tę najbliższą, czyli 1700, tak? Dobra. Ris dalej się buduje. A teraz spędzę czas. Chyba nie mogę teraz. Może. Właśnie, gdzie ona w ogóle może być? A, bo idę do tych... Do Council Roomu dzisiaj niech będzie. Pytanie, czy mogę? Mogę. No to lecimy. Tak, pracowaliśmy tam. Hidetoshi zaczął do ciebie rozmawiać. Chciałbym usłyszeć twoją... <clears throat> Boże, co ja mam z gardłem dzisiaj? Tak trochę mnie drapie dzisiaj. Może po tym tłumaczeniu ciągłym. Chciałbym usłyszeć twoją opinię na temat czegoś. Nic poważnego, ale niektórzy uczniowie czują, że ich uniformy powinny być... Kurde, wiem, że to nie jest ważne właściwie, ale czują, że uniformy powinny być znoszone i zaczynają już tam rekrutować tych, co wspierają. To by pasowało.
Tak, dobrze wybrałem. Myślą, że życie bez zasad to wolność. To niedorzeczne i proste. Bez zasad cały system upadnie. Mylą samolubność z wolnością. Przepraszam, mogłem trochę tak za bardzo zareagować, tak przesadzić. Nienawidzę, kiedy ludzie bez no, rozumu, garnięcia się. Nienawidzę tych ludzi. Czasami nie wierzę, że takie rzeczy mogą wychodzić z ich ust. Nie mam na myśli ciebie oczywiście. Po prostu chcę, żebyś zrozumiał, co ja mam na myśli. Dlaczego nie pójdziesz? Dobra.
Sup, dude?
Pomyślę o tym. W sumie mogę pójść. Tak, pójdę, ale na następnym odcinku myślę, tak? Ja już to pomyślę, ale dobra, to by było na razie na tyle. Czyli w sumie pomyślałem, że tak nie pójdę, nieważne. Tak. To by było na razie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a jeśli nie, no to powiedzcie, co mogę poprawić. Żegnam!